No i mamy niewielki przymrozek, minus 1,2 stopnia. Tak, zamarznięty. Trawa zaszroniona. No i tak, dużych zniszczeń na szczęście nie ma, bo przymrozek jest niewielki. Wiśnia to już przekwitła, także no. Ale no chyba nic jej się nie stało. No chyba, bo nie wiem. W sumie wyjdę, zaraz wyjdę i zobaczymy. No, brzoza jest ok. Tutaj wszystko, no, wszystko jest ok. Ta brzoza jest ok. Także no, wszystko jest ok, a jarzębina też nie przemarzła. Bo w zeszłym roku jak był mróz, to przemarzła, no bo był większy. Dzisiaj to jest minus 1, a wtedy było minus 4 aż. No i niestety, słuchajcie, tak jak przeczuwałem, liście orzecha są martwe. Niestety, tak jak żem przeczuwał. I trzeba będzie czekać do połowy maja, aż teraz puści liście. No i tak, moi drodzy, tak jak czułem. No bo wiedziałem, że tak będzie, bo to jest najlżejszy przymrozek i on nawet najlżejszego przymrozka mieć nie może, bo przemarznie. Akacje pewnie też już liście straciły, już pewnie też pousychane. Ale dąb chyba przetrwał, choć muszę wyjść, bo nie jestem pewien, też jakieś dziwne są. Ale mam wrażenie, że chyba dąb przetrwał, o dziwo przetrwał. No dobrze by było, no bo też szkoda do połowy maja czekać, aż z powrotem puści. A no niestety, orzech stracił i już pewnie każdy orzech tutaj w okolicy stracił. No i akacje pewnie też potraciły. W sumie muszę się... A nie będę już jeździł, ale no na pewno akacje potraciły. Tylko wejdę tu na podwórko. Mamy pomrożone wszystko. Ale widać, że drzewa są zamrożone. Tego na aparacie nie widać, ale ja widzę, że są drzewa pomrożone. No i cóż, jabłonka jest cała, no tutaj jest całe. Wszystko się trzyma jakoś. No i dobrze. No ale no niestety, orzech stracił liście, tak jak żem czuł.
I tutaj to praktycznie 99% tego przekwitało, ale niektóre kwitły jeszcze, takie pojedyncze. I one tak poszły w dół, ale nawet nie tylko te, co jeszcze kwitły, bo nawet jeszcze te, co są przekwitnięte, tak poszły dziwnie w dół, słuchajcie. A się cieszyłem już. Bo cieszyłem się, że bo mogłoby być tyle wiśni w tym roku, że aż by się gałęzie uginały. Że tyle się... Tego nie wiem, czy dobrze widać na aparacie, ale naprawdę bardzo dużo się uchowało tego, bo ani nie było silnych wiatrów, nie było niczego. I mogłoby być dużo dzisiaj wiśni w tym roku. Choć nie wiadomo, może będą jeszcze, ale trochę, ale niektóre są tak w dół porobione, jakby ich mróz przesadził już. Ale naprawdę mogło być dużo wiśni w tym roku, rekordowo dużo, że aż się by gałęzie uginały, ale no zobaczymy, może jeszcze będą, ale już trochę powątpiewam, bo już niektóre te, no wiecie, stamtąd co mają wyjść wiśnie po przekwitnięciu, to już w większości jest po takich po prostu martwych, że leżą tak w dole. Po prostu no, w dół się tak schyliły. Słuchajcie, ja się chyba pomyliłem. One są całe. Zobaczcie. One są całe. Dlaczego z okna w dachu mi się wydawało, że one są przemrożone? Nie no, one chyba są przemrożone. Albo niektóre ocalały. No, fajnie by było. Albo niektóre są odmrożone. Mi się wydaje, że tam na czubkach to są przemrożone, bo one jakby są całe, ale no. Ale są po prostu no takie padnięte. Tam na czubkach mogły przemrozić się, no bo wiecie, im wyżej, tym większy przymrozek, więc tam mogły się na czubkach przemrozić. Ale tu tak to będzie, chyba są całe. Ale tu też niedobrze, że w jednym miejscu przemroziły się, a w drugim nie. Bo to jak to będzie wyglądać, jak się zazielenieje. W jednym miejscu puści w połowie maja, a w jednym będzie już zielone przed 10. Ale zobaczymy, bo mi się wydaje, że one są chyba albo są wszystkie przemrożone, albo pół. Zobaczymy, ile uschnie, bo one później półsychają. A liście wierzby są całe, żyją. No czyli tak, orzech albo przemarzł. Teraz to być albo nie być. Albo orzech przemarzł, albo nie przemarzł. Zobaczymy w najbliższych dniach, czy się liście zczarnieją, ale one chyba przemarzły, bo dosłownie od okna w dachu i w ogóle od okien widać, takie mi się wydawało, że one są czarne. A one są takie słabe po prostu. Więc albo się jeszcze podniosą, albo są przemarznięte, tylko po prostu trzeba poczekać no, kilka dni. Jak się zobaczymy. Ale mi się wydaje, że chyba przemarzły, tylko trzeba poczekać, aż czarnieją. O, jarzębina też jest cała.
Drzewa w lesie też są całe, bo widzę. No i dobrze, dobrze, że nie ma dużo zniszczeń. Tylko właśnie z tym orzechem, a później, a zaraz pojadę rowerem, zobaczymy, jak z akacjami są w okolicy, zobacz. Kule dosłownie całe w lodzie. Pokryte lodem. No bo od rosy była rosa i no. Małe, małe listki orzecha wydają się być, znaczy orzecha, dęba wydają być całe. A tutaj mamy dęba czerwonego. No i też jest cały. Na szczęście cały, nawet nie sztywny. No, przymrozek był niewielki, to liście są całe. No i chociaż tyle. No, dąb jestem pewien, że przetrwał. Tamte liście orzecha żółtego też przetrwały. Tamte są mniejsze jeszcze, ale też ma małe listki, bo pokazywałem. Znaczy, no, tam nie było widać, ale są małe listki. Więc one też tam przetrwały. No i dąb czerwony też przetrwał. No więc dęby mam pewność, że przetrwały. Dzięki Bogu. Ale orzech jest być albo nie być, bo ma liście osłabione. Ale jakby nie padnięte. No zobaczymy, czy się szczarnieją w najbliższych dniach. Jak się szczarnieją, to znaczy, że koniec. Jeszcze pojedziemy z akacjami, zobaczymy, czy przetrwały, czy nie. Sosenki już zaczynają będą kwitły i zaczynają pylić tak samo. Już pięknie. Liście forsycji też są całe. No i dobrze. Tutaj też jest dąb żółty, tylko że to jest wersja mini, to jest mały dąb, no bo młodziutki. On ma większe już liście, to tak samo przetrwały. Tutaj też wersja mini dęba czerwonego, tak samo liście ma pięknie przetrwałe. No i dobrze. Pięknie wpuścił. No dąb żółty też, te duże dęby żółte też mają, tylko po prostu mniejsze te listki, ale też przetrwały. A nati lepiej, bo jeszcze je trochę ogrzało. Nawet. No, poprzetrwały, aby dęby przetrwały i ten, i ten rodzaj. Tylko tak jak mówię, orzech. Albo tak, albo nie. No zobaczymy w najbliższych dniach, czy się szczarnieje, czy nie. Teraz ciekawe, czy akacja jeszcze przetrwała. No akacja nie przetrwała. Ma liście przemarznięte doszczętnie. Jeszcze nie są czarne, ale to już się one szczarnieją. Jest przemarznięte. Chyba że się jeszcze podniosą, ale raczej nie. Akacja nie przetrwała. No i tak, akacja dopiero puści nowe listki w połowie maja. Niestety.
Czyli tak, orzech być albo nie być. Akacja nie przetrwała, a dęby przetrwały. A drzewa owocowe i drzewa ogólne no to przetrwały całkiem, choć wisienka, mam wrażenie, że trochę podmarzła i połowy owoców, co ma, to już nie będzie. Choć zobaczymy jeszcze, jak to będzie. No to już zobaczymy dopiero w lato.